Właściciel tego samochodu, czyli Łukasz, którego już możecie kojarzyć, bo występował u mnie na kanale, ale możecie sobie przypomnieć film, tutaj Wam się u góry wyświetla. Zbudował to Subaru i zaraz Wam o nim dokładnie opowiem. Cześć Łukasz, e, dzięki, że do mnie napisałeś tak naprawdę, że to chyba jest pierwszy film na necie odnośnie tego samochodu.
Cześć. Jeżeli chodzi o film, tak. Prezentacja, jeżeli chodzi o, o, o kronikę rajdów już była. E, natomiast jeżeli chodzi o materiał filmowy, to pierwszy.
Więc jest mi bardzo miło i jest mi niezmiernie miło, że możemy Wam ten samochód zaprezentować. Jesteś prosto po rajdzie żubrów.
Tak, jestem. Właśnie e, przyjechałem z Zakopanego do Ciebie. E, umawialiśmy się, że jak auto e, ukończy rajd i będzie e, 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 na tyle e, wyglądało, że będziemy mogli go pokazać, to, to się spotkamy i go przedstawimy publi- e, widzom.
E, więc wybaczmy, jeżeli Łukasz będzie troszkę zmęczony, bo jednak rajd to rajd.
Tak.
E, nie było wie, wiele uszkodzeń. Wiem, że tylko e, coś się z felgą przydarzyło.
Tak, mieliśmy na jednym odcinku dosyć duże podbicie. E, lewy tył, e, felga została spłaszczona, wymieniliśmy na, na zapas i kontynuowaliśmy rajd.
Więc czekajcie i będą tutaj jakieś bączki, jeszcze zdążymy nagrać. Jest późna pora, słabe słońce, ale są światła, no i usłyszycie, jak ten samochód pracuje i zobaczycie, jak jeździ. Powiedz mi, jak zaczęła się historia w ogóle z tym egzemplarzem twoim?
A, historia jest długa, bo tak naprawdę e, po części związana e, z kontynuacją mojej <clears throat> e, motoryzacyjnej przygody. E, zaraz po tym, jak ukończyłem Fiata, który zresztą był już na kanale u Ciebie, e, po głowie zaczął mi chodzić samochód, e, którym zawsze marzyłem, czyli Subaru Impreza e, pięć pięć pięć. E, to nie jest moja pierwsza impreza, tych samochodów już miałem kilka w swoim życiu i portfolio. Kupiłem nadwozie w Krakowie, od sympatycznych ludzi zresztą. I to nadwozie tak naprawdę posłużyło do budowy tego samochodu. Jeżeli chodzi o wykończenie, przygotowanie nadwozia, <clears throat> tradycyjnie firma Pawmix, pozdrawiam Pawła, zajęła się odbudową. Na szczęście auto nie było mocno, mocno zgnite, podobnie jak, znaczy podobnie, Fiat wyglądał dużo gorzej, dużo, dużo gorzej.
Mogliście te zdjęcia Fiata zobaczyć, więc liczę, że teraz też podzielimy się, tak, tymi zdjęciami.
Tak, pokażemy, jak wyglądało. Z zewnątrz wyglądało gorzej niż, niż się okazało, bo oczywiście rdza była powierzchowna. Po wypiaskowaniu nadwozia okazało się, że w paru miejscach jest tylko potrzeba załatania newralgicznych punktów i to właśnie zrobił Paweł. Auto trafiło do budowę rajdówek na montaż klatki. I tu taka ciekawostka, ponieważ ten samochód posłużył jako prototyp do homologacji klatek F I A w przypadku Subaru, akurat tego modelu, bo nie wiem, czy wiecie, ale w przyszłym roku zmieniają się przepisy i będzie można wyrobić paszport historyczny na samochody od dziewięćdziesiątego pierwszego do dwutysięcznego roku, które będą brały udział w rajdach samochodowych W R C. Jeżeli chodzi o przygotowanie klatki, klatka była, jest założona lżejsza z homologacją F I A, ma, <clears throat> jest chromowo-molibdenowa, po to, żeby odelżyć troszeczkę samochód. Auto później trafiło do lakiernika i częściowo zostało przeze mnie uzbrojone. Tylko częściowo, ponieważ to były głównie elementy wizualne, estetyczne z zewnątrz i oklejenie, które tutaj widzicie teraz, jest przygotowane również przez mojego znajomego. Ono jakby jest równie historyczne jak, ten, jak to auto.
No właśnie, przerwę Ci teraz odnośnie odbudowy i powiedz mi, skąd pomysł na to malowanie, dokładnie to.
Generalnie w, przeglądałem wszystkie, wszystkie rajdy, które dotychczas panowie Krzysztof i Maciej przejechali. Zainspirowało mnie to oklejenie, ponieważ to było jedyne oklejenie podczas rajdu El Corte Ingles na Wyspach Kanaryjskich i później ono już nie było kontynuowane. Chciałem, żeby auto jednak się wyróżniało spośród już wielu replik tak naprawdę, bo były one i są budowane w naszym kraju z uwagi na popularność naszych mistrzów. I
Bo przypomnijmy, że to był dziewięćdziesiąty siódmy rok i w tym też roku,
tak, w dziewięćdziesiątym siódmym roku auto startowało właśnie w tym i wielu innych rajdach i w tym roku pan Maciej i pan Krzysztof zdobyli tytuł Mistrza Europy.
tak, więc tutaj należą im się gratulacje i w sumie bardzo dobrze, że takie malowanie wybrałeś, no bo jednak e, to zwycięskie, prawda?
Zwycięskie, ale i z drugiej strony też chciałem oddać jakiś hołd, bo bardzo, bardzo szanuję obydwu panów. Zresztą pewnie później trochę więcej opowiemy na temat.
Tak, a jeżeli oglądają, to pozdrawiamy serdecznie.
Jak również bardzo serdecznie pozdrawiamy i bardzo, bardzo dziękujemy. Myślę, że warto pokazywać ten samochód i jeżeli jest taka możliwość, przypominać o tej, o tym sukcesie, bo oczywiście to, to niewątpliwie był duży sukces.
Dokładnie. Wiem, że Maciej Wisławski już ten samochód widział, <laughs> jest podpis za zgodność z oryginałem. Brakuje Ci tu jeszcze podpisu Krzysztofa Hołowczyca.
Tak, mieliśmy okazję się spotkać z panem Maciejem na rajdzie <clears throat> Żubrów, który właśnie ukończyliśmy.
I poprosiłem o zaopiniowanie, z weryfikację i również o, o autograf. Otrzymaliśmy autograf za zgodność z oryginałem, więc zakładam, że bardzo przypomina oryginał. Oczywiście jest to wierna kopia, tak? Staraliśmy się przygotować replikę. Oryginał obecnie jest za granicą w posiadaniu prywatnych osób.
Przejdźmy dalej do silnika. Jakbyś opowiedział więcej o jednostce napędowej, jak te jakieś modyfikacje dodatkowe zostały przez ciebie wprowadzone, czy ona jest w miarę z oryginałem tutaj zrobiona?
Auto to później trafiło do <clears throat> firmy Trax Racing i tu pozdrawiam Pawła. On odpowiadał za część mechaniczną, przygotowanie wszystkich podzespołów do tego auta i, i, i montaż ich zgodnie z homologacją, tak, bo auto, auto chcemy homologować docelowo. Oczywiście, oczywiście tutaj są parametry silnika e, wynikające z, z nie, nieseryjnego motoru, który był w tym samochodzie zamontowany, tylko z podzespołów, które z kolei udało mi się pozyskać od Arctic Racing. Pozdrawiam Marka. Tutaj siedzi silnik z Subaru Impreza W R X S T I R A, dwieście osiemdziesiąt koni, pięciobiegowa skrzynia biegów, krótki dyfer cztery czterdzieści cztery i krótkie przełożenie. Auto bardzo fajnie się spisuje. Mam porównanie też do wersji G T, która była robiona na Europę, bo miałem również takie auto. Jest duża różnica, jeżeli chodzi o przyspieszenie i, i jest duża różnica, jeżeli chodzi o, o moc tego, tego samochodu.
To zadam Ci jeszcze takie pytanie, bo znamy Cię z projektu Fiata sto dwadzieścia siedem wyścigowego, a teraz Subaru Impreza rajdowe. Powiedz mi, co w przyszłym roku ty planujesz? Rajdy, wyścigi?
Chciałbym bardzo, tak, takie mam, mam marzenie. Oczywiście ono jest <laughs> związane z budżetem, tak, który no niekoniecznie, którym niekoniecznie na obecną chwilę dysponuję, ale będziemy się bardzo mocno o to starać. Pojechać w rundzie H R S M P, która jest dosyć popularna w naszym kraju. Z uwagi na to, że wszystkie samochody, które się tam ścigają, mają, mają swój styl, swój charakter. One się od siebie bardzo mocno różnią. Kibice to doceniają. Myślę, że bardzo fajny cykl, super rywalizacja. Śledziłem w tym roku, gratuluję również wyników panom. Dwa Subaru rywalizowały o zwycięstwo. Legacy z imprezą wygrało Legacy. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku.
No teraz trzeba się odegrać, tak? Żeby impreza była.
Nie, nie celuję aż tak wysoko, ale chciałbym, chciałbym spróbować swoich sił. Najbliższe starty Jeżeli będziemy planować jeszcze w tym roku, to być może będzie Barbórka.
Więc jeżeli ktoś by chciał zobaczyć ten samochód na żywo, no to myślę, że na Barbórkę możemy zaprosić.
Tak, wstępnie możemy zaprosić, jeżeli wszystko się uda dokładnie jeszcze e, e, usprawnić tak, jak ja sobie jak to życzę, ponieważ nie ukrywam, że, że jeżeli jestem dosyć wymagający, jeżeli chodzi o przygotowanie samochodu, e, nie pojadę niesprawnym samochodem, więc jeżeli wszystko się uda zrobić e, e, zgodnie z checklistą, którą mamy już po tym rajdzie, <laughs> to mamy jeszcze chwilę czasu. To zakładam, że się zobaczymy na rajdzie na Barbórce.
Czyli mamy tak, dwa kubełki intercom, no w pełni prawna rajdówka. E, powiedz mi, czy jeżeli chodzi o konsolę, te karbony, e, zegary, które tutaj mamy umieszczone, to tak było w oryginale?
Tak, to jest oryginalne wnętrze, jeżeli chodzi o Subaru Imprezę G C. Z tego roku zostało zachowane oczywiście pewne modyfikacje, jeżeli chodzi o zegary. Tutaj zegary, które są obecnie założone, to są od wersji S T I, ponieważ mamy silnik od wersji S T I. One się będą pewnie troszeczkę różnić od oryginału, ale niemniej jednak to one i tak stąd znikną. Tutaj docelowo będzie zmodyfikowany kokpit, będzie karbonowy kokpit, tak jak był w oryginalnym samochodzie Krzyśka Hołowczyca, i będzie obrotomierz tylko i wyłącznie, plus czujniki, które są odpowiedzialne za, za parametry pracy silnika. Generalnie prędkościomierz w tym aucie, na prędkościomierz w tym aucie rzadko się <laughs> zwraca uwagę.
<laughs> Czyli prędkościomierz zniknie. A powiedz tak. mi, czy planujesz tutaj na przykład jakiś G P S, gdzie będziesz mógł śledzić swoje poczynania na trasie?
G P S jest montowany na każdym rajdzie. Centrum kontroli rajdu śledzi nasze poczynania, więc ja nie muszę już tego robić. I oni jakby wszystkie parametry sczytują, spisują. Oczywiście to ma związek z tym, że na odcinku jedziemy pełnym ogniem, natomiast na odcinkach dojazdowych musimy zachowywać prędkość obowiązującą w danym obszarze. Za każdy kilometr przekroczenia są kary dotkliwe, więc musimy uważać, więc jakby tutaj z mojej strony G P S jest zbędny.
Czyli jesteś monitorowany.
Tak jest.
A, a dobra, jakiś data logger odnośnie trasy, żeby sobie zobaczyć, jak ci idzie, gdzie możesz poprawić, gdzie możesz coś przyspieszyć.
E, nie, mamy opis, z którego korzystamy dzień wcześniej i w zależności od tego, jak sobie opiszemy odcinek, jaką metodą, zakręt czy, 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 czy dany punkt, uwagę, to tak ją pokonujemy i tutaj nie działa to tak jak w przypadku torów.
Mhm.
Kierowca podejmuje decyzję na podstawie opisu oraz warunków, jakie panują na, na drodze. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z samym rajdem, mamy książkę rajdową, która jakby pokazuje nam dokładnie, jaką drogą i którędy mamy dotrzeć na odcinek specjalny i nie może to się odbyć w żaden sposób inaczej, ze względu na to, że tam są również dotkliwe kary.
Dobra, słuchajcie, zbliżamy się do tego momentu, na który każdy z Was czeka, czyli usłyszenie dźwięku boksera Subaru. Myślę, że zaraz to zobaczycie, ale jedna ważna uwaga. Tutaj wyświetla Wam się subskrybuj, więc naciśnijcie go na dole, bo prawie osiemdziesiąt procent osób, które ogląda filmy, nie subskrybuje i te filmy mogą Wam się nie wyświetlać. A jeżeli chcecie zobaczyć nasze social media, Łukasza wyświetlą się tu, moje wyświetlą się tu. I teraz z prośbą do Łukasza, żeby odpalił nam to Subaru, no i może kawałeczek tutaj przejechał.
Postaramy się. Postaramy się, odpalamy auto, tak jak powiedziałem, jest jeszcze w fazie testów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
<laughs> Dobra, no to zasiadaj za kierownicę, a ja idę na bok popatrzeć.